Słońce, śpiew ptaków, odpoczynek w leśnym zaciszu. Któż z nas nie lubi od czasu do czasu uciec, choć na chwilę od miejskiego zgiełku, by wyciszyć się i zrelaksować na łonie przyrody? No właśnie, miłośników rekreacji na świeżym powietrzu jest coraz więcej. Z tego powodu miasto Białogard przy wsparciu finansowym Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Szczecinie stworzyło ścieżkę przyrodniczo-dydaktyczną w obszarze Natura dwa tysiące w specjalnym obszarze ochrony siedlisk pod nazwą Dorzecze Parsęty. trzydziestego czerwca burmistrz Białogardu Krzysztof Bagiński dokonał oficjalnego otwarcia nowo powstałej zielonej ścieżki przy ulicy Słonecznej. Lasy miasta Białogard oraz nadleśnictwa Białogard leżące w obszarze Natura dwa tysiące mają służyć mieszkańcom miasta i gmin sąsiednich jako tereny rekreacji oraz edukacji przyrodniczej, które zapewniałyby podstawowe funkcje wypoczynkowe, poszerzone o typowo poznawcze dotyczące świata przyrody. Na Zielonej Polanie zamontowano pięć stanowisk edukacyjnych. Każde z nich składa się z kostki edukacyjnej, ławki dębowej i kosza na odpady. Dodatkowo na początku ścieżki, przy wejściu do lasu postawiona została specjalna tablica informacyjna opisująca całą trasę ścieżki ekologicznej. Miasto Białogard bardzo serdecznie zaprasza do odwiedzin tego miejsca, które zresztą od dawna już cieszy się wielką popularnością. A zatem nie pozostaje nic innego, jak przyjść, zwiedzać, wypoczywać, a jednocześnie uczyć się i dowiedzieć się, jaka jest różnica między żabą śmieszką a rzekotką drzewną.